Siemanko, witam w kolejnym odcinku naszej serii The Best of Minecraft. Pewnie jesteście z deczka zdziwieni, ale już wam wszystko wyjaśniam. Tak, to jest ten świat, na którym ja grałem. To nie jest żaden nowy świat, to jest kontynuacja tamtego. Tylko przeszedłem w nowe miejsce, zostawiłem tamten gdzieś hen daleko, mam nadzieję. I na razie do niego nie będę wracał. Wyszło to trochę przypadkiem. Wziąłem tylko to, co miałem akurat przy sobie i co zdobyłem po drodze, że tak powiem. Nie jest tego dużo. Tak więc tu będzie mój domek. I jakoś się tu troszeczkę rozbuduję. W każdym razie zobaczycie sami. Tak więc nie wiem, od czego zaczniemy. Ściąłem już trochę drzewa. Ale może zetnę jeszcze to. Te dwa. Mam nadzieję, że nie zaatakuje mnie tu żaden creeper. Ani inne niepotrzebne ustrojstwo. W końcu jest muzyczka. Tego mi brakowało trochę. Może ją troszeczkę jednak ściszę. Dobra, niech sobie będzie. Uhu! Dobra. Nic mnie tu nie podchodzi. Chyba nie. Jeszcze? Wow, trochę ciemno się zrobiło. Okno na świat. O, nie da rady okno na świat. Dobra, mniejsza z tym.
Zaraz padnie moja siekiera. Tak coś czuję, że nie dociągnie do końca. Mam chyba parę sztuk żelaza, więc na razie nie jest to jakiś wielki problem. Dobra, na razie. No nie, tam jeszcze. O, mamy dzionek. I mamy pajączka na dzień dobry. Przepraszam, że bijecie łopatą. Wow, trochę rzeczy jest. Dobrze. Aha, jeszcze i tak do końca nie wyciąłem. Lololom. Zaraz się skończy i tak. Siekiera, coś mi się wydaje, że to ostatnie cięcie. Wow, przedostatnie. Troszkę to zakleję, bo tak nieładnie było. Wyżej, mówicie. Pą. Czyżby końcówka akurat drzewa? Nie wierzę. Dobra, tak więc myślimy o pierwszym domku. Kiepska sprawa, nie ma zbytnio od czego zacząć. Mało towaru mamy. Pach, pach, pach. Pach, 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 pach. Pach. Na razie tyle. O! Dobra. <laughs> Nawet nie mamy za wiele kobla. Dobra, trzeba zrobić kopalnię w takim razie kobla. Dobra, to ja troszkę pokopię. Nie chcę was przynudzać tym. Jest już stąd, więc będzie dobrze. Witam ponownie, a to już jest mój domek. W dużej części skończony, w sensie dolnego poziomu. Tak więc tak wygląda. Tu są takie przejścia szklane.
Drzwiczki z zewnątrz są otwierane ręcznie, wewnątrz już płytką. Chyba mam pomysł. Tylko czy to coś da? Nie, to nie da nic. Jak się laguje? Uno momento. Od razu lepiej. Dobra, tu mamy kominek. Jakieś dwa pomieszczenia. Tu mamy skrzyneczkę. W piecu nic się nie przetapia. Ale jest coś do przetopienia. Pach. W piwnicy na razie jest puściutko. Tyle. Niestety wystaje wkład od kominka. Taki mamy na razie dach. Tu będą schody, taki trap. Jejku, jaki lag. On ma tak normalnie, czy nie? Dobra. Au. Może będziemy z tym żyć. No dobra. Tylko teraz nie mam znowu kobla. Bo dosyć sporo zeszło. A ty glucie mały, co tam stoisz? Ja ci dam. Kurde. Jaki lag. Nie chcę umrzeć, ale idziemy na polowanie. Mimo wszystko. A ty chamie, a ty chamie. Ty też? Tego nie chcę. Dobra, to ja idę znowu kopać kobla. Okej, kobla mam. Już trochę nawet zbudowałem. Tutaj. Tu takie przejście i tu będą te schody. Już ich się naspełniło. No dobra. Postawiłem parę piecyków w celu przepalania takiego na masową skalę. Poprzepalam sobie kobla. I także się zastanawiam, co tu jeszcze. Machen. Nie wiem, co tu. Jak macie jakieś pomysły, to wrzucajcie na pewno coś. Wezmę to pod uwagę. Zastanawiam się, czy jeszcze jedno piętro, czy już. O, znikli? Dopiero co tam byli. Wow, magic.
Chyba zrobię jeszcze jedno piętro. Co ja tu miałem? A, nie, dobra, mniejsza z tym. Ten znowu się tam skampił. I czeka. Nie, nie będzie takiego. Dobra, trzeba zrobić schodki na górę. Tak go aktualnie nie potrzebuję. Chcę zrobić trochę tych schodków i zrobić właśnie nimi to wejście. Aha, te zużyłem. Czyli muszę zrobić nowe, a nie mam nowych, więc znowu na chwilę muszę skoczyć po kobla troszkę. Tu już trafiłem nawet na dwa jeziora podziemne. Jedno jest tam, a drugie jest tam. A tu w celu kopania do kobla dokopałem się do bedrocka. Takie schodki wykopałem. Człowiek w potrzebie robi różne rzeczy. Dobra, na razie starczy. Już mi tam jakiś zombie gdzieś warkota. Nie wiem, czy na zewnątrz, czy w środku. Schodki. Jeszcze muszę coś zjeść po drodze, bo... Kurde. Pork chopa. O! Przestało padać. Jak to chciałem powiedzieć, pogoda mnie nie rozpieszcza. A w zasadzie i tak dawno w Minecrafcie nie było deszczu, więc spoko. To dorzucamy do szkła. Schodki. Zdecydowałem się na kolejne piętro, więc muszą być schodki. Houston, we have one small problem. Oh. Ah, okay, I think I have good idea. No, I haven't good idea. Oh, it can... No, it can't be. Uh-oh. Mr. Ah, okay, it can be. Yes, this. And here. Cobblestone. Dobra, tak mi się poangielszczyło.
Tu musi być, rozumiem, czyli zrobimy tak. W ten sam sposób właściwie prawie. Ten sam sposób, tylko trochę inaczej. Jak to mówią. O. Tu. Enderman? Dwóch nawet. Nie, nie patrzy się. Czyli tak. Tu by był idealnie. Wprost. Idealnie. Dobra, na razie tyle. Także ja zobaczę jeszcze, co te schodki zaraz zrobimy. O! No dobra. Kończymy ten odcinek. Mój domek w zasadzie już jest ukończony poza ostatnim piętrem. I wygląda on tak. Dałem troszkę dekoracji. W środku, wiecie, nie będę pokazywał. Piasek idź stąd. Jest w miarę symetrycznie, bo nie mogłoby być inaczej oczywiście. Na początku te schody dałem tutaj potrójne, ale zasłaniały cały widok z tego okna tam na wprost. Więc zmieniłem to. I są takie po bokach. Tu nic nowego. Czekam na wasze propozycje, co tu. I tak, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dodawajcie do ulubionych i zapraszam na kolejne odcinki naszej serii The Best of Minecraft. Oraz zapraszam na naszą drugą serię Minecraft Hardcore. Także cześć i do zobaczenia.